Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałem się podzielić z państwem kilkoma refleksjami na temat konspiracji na Kresach Południowo-Wschodnich, głównie za pierwszej konspiracji sowieckiej, bo to jest taki klasyczny przypadek, jak Polacy potrafią się pokłócić, a nie połączyć i z tego wynikają pewne konsekwencje. Jak wiemy, dwie daty są tutaj ważne, jeżeli chodzi o Kresy Wschodnie. To jest data przede wszystkim podpisania traktatu między Rosją i Trzecią Rzeszą 28 września 1939 roku i drugie 29 listopada 1939 roku, kiedy wszyscy obywatele zajętych ziem, czyli białoruskich i ukraińskich, zostali uznani za obywateli Związku Sowieckiego, co rodziło oczywiście pewne konsekwencje, czyli prawa nabywali takie, jaką mieli mieszkańcy Sowietów, ale tak samo musieli służyć w Armii Czerwonej jako obywatele. To są te dwie podstawowe informacje, pomijając jeszcze jedną rzecz, że pomiędzy Rzeczpospolita została podzielona i na terenach wschodnich zostało ponad 10 milionów Polaków, co nie było rozłożone jednolicie w terenie. Pamiętajcie o tym, że Kresy południowe, wschodnie, czym dalej od rzeki Bug na wschód, tym teren był coraz mniej zasiedlony przez ludność etnicznie polską. I to rodziło oczywiście pewne problemy. Ważną informacją jeszcze jest to, że służby nasze wywiadowcze w czasach II RP, tak jak i później służby konspiracyjne, nie doceniały przeciwnika. Czyli organa wywiadowcze sowieckie były lepiej przygotowane do podjęcia działań przeciwko tworzonej, czy zakładali tworzonej informacji, konspiracji. Już na samym początku stworzono 10 dużych tak zwanych opergrup, które miały działać na tym terenie, ale to nie jest jeszcze najważniejsza informacja, ale jest jeszcze jedna informacja, która tutaj jest ważna, to jest 2760 nowych etatów, które dostały służby działające na tym terenie. To jest prawie 3000 specjalistów, którzy pojawiają się na tym terenie, żeby przeciwdziałać ewentualnemu tworzeniu się grup konspiracyjnych. I dodatkowa taka może informacja to jest to, że na tym terenie, o którym mówimy, to było w spuściźnie po II Rzeczpospolitej zostało 145 więzień i innych obiektów, przy których przetrzymywano więźniów. Cały ten aparat związany z instytucją więzień był przyjęty oczywiście przez służby NKWD.
Polacy mają to do siebie, że jak ktoś im nadepnie na piętę, to od razu konspirują. I tak samo było w wypadku tutaj. Już 22 września 1939 roku powstają pierwsze próby stworzenia organizacji konspiracyjnych, czyli czegoś, co mogłoby przeciwstawić się przeciwnikowi. Taką organizacją było POWW, czyli Polska Organizacja Walki Wolnościowej. To tak nawiązująca trochę do wcześniej istniejącej Polskiej Organizacji Wojskowej. Na czele tej organizacji pomysłodawcą był generał Januszajtis, który wokół siebie stworzył taką grupę sztabową, na nieszczęście według mnie, składającą się z ludzi, którzy by bardzo dobrze znani na terenie Lwowa i województwa lwowskiego, czyli był tu Boruta Spiechowicz i Jakubski, którzy jeszcze w listopadzie 18 roku walczyli przeciwko Ukraińcom i byli bardzo dobrze znani w tych środowiskach lwowskich i na Kresach. Ciekawe jest to, że bardzo szybko służby NKWD rozpracowywały tę organizację, bo tak jak wspomniałem, organizacja powstaje we wrześniu, a już niecały miesiąc później jest rozpracowana przez służby NKWD. Oni już wszystko wiedzą i najważniejsze, zostaje aresztowany generał Januszajtis. W związku z tym wiadomo, w hierarchii przechodzi to na następcę, czyli jest to Boruta Spiechowicz, który liczy się z tym, że może być aresztowany, bo jest znaną postacią, przekazuje dowództwo swojej następnej osoby, którą jest to pułkownik Jerzy Dobrowolski. Problem się pojawia w końcu grudnia, kiedy na terenie Lwowa tworzą się dwa ośrodki. Jeden ośrodek jest związany z przybyciem Alfonsa Aleksandra Kloca, który jest emisariuszem Służby Zwycięstwu Polski i próbuje nawiązać kontakty z miejscową konspiracją i dociera do wspomnianego wcześniej Dobrowolskiego i jest to jakby plan zorganizowania połączenia między centralą w Warszawie a Lwowem. Ale nieszczęściem całej tej sytuacji jest to, że tak samo do Lwowa przyjeżdża Tadeusz Strobski, który jeszcze wcześniej został wysłany na zachód i przyjeżdża jakby z decyzją o Zakładania organizacji konspiracyjnej, ale którą już dostał od generała Sikorskiego i generała Sosnkowskiego. W związku z tym na terenie Lwowa i okręgu lwowskiego tworzy się taka dwuwładza, jak to się wtedy mówiło, ZWZ-1 i ZWZ-2. Nie ma nic gorszego jak rozbicie w konspiracji, bo wiadomo, że ludzie chodzą swoimi ścieżkami. W związku z tym ta ZWZ Dobrowolskiego i ZWZ później tak zwanego Żebrowskiego działają obok siebie. Każda później próbuje przyjąć mniejsze organizacje, tam nie wiem, typu Związek Organizacji Polskich, Związki Harcerskie, Ochotniczą Straż Bezpieczeństwa. Każda z tych organizacji przyciąga do siebie w celu zorganizowania większej organizacji konspiracyjnej. Pojawiają się ulotki, pojawiają się gazetki drugiego obiegu typu Ostatnie Wiadomości i mimo to, że ta organizacja się rozrasta, w konspiracji nie przestrzegano jednej rzeczy. Bezpieczeństwa. Dbałości o bezpieczeństwo. Często bywało tak, że jak to się mówi, ktoś w sklepie, gdzieś na ulicy coś powiedział, w związku z tym służby wszędzie były. Ale nie tylko były na ulicach, nie tylko były w instytucjach. Pamiętajmy, już wspomniałem wcześniej, wszyscy już byli obywatelami Związku Sowieckiego, w związku z tym podlegali prawodawstwu, nie powinni pewnych rzeczy robić z punktu tego prawa. I okazuje się, że to nie tylko ulica i gadatliwość Polaków powodowała, że rozpracowywano szybko tą organizację, ale w samych strukturach konspiracji byli ludzie, którzy zadecydowali o słabości w ogóle całej tej konspiracji na terenach Kresów Wschodnich. Mówimy głównie o Lwowie, bo to są już później inne, dalsze stanisławowskie, czy wołyńskie, czy tarnopolskie województwo. I takim uważa się, że dużą pomocą w rozpracowaniu konspiracji przez NKWD przysłużył się niejaki Edward Gola, będący, podkreślam, emisariuszem rządu z Paryża. Został złapany on 1 marca 1940 roku i trudno w tej chwili powiedzieć, jak się odbywała rozmowa z Edwardem Golą przez pracowników NKWD. W każdym razie zdecydował się na współpracę.
Z NKWD i wiadomo, rodziło to już konsekwencje, które ponosiły poszczególne struktury dowódcze, czyli tam 16 marca został aresztowany szef intendentury, później został gdzieś, wpadł oficer łącznikowi w kotle. Cały czas to się pojawiało, ale nikt sobie do końca nie zdawał sprawy, że to może być jeden z członków, który działał tutaj w konspiracji. I dopiero po tak zwanym procesie 14, czyli złapanych 14 wyższych w hierarchii konspiracyjnych oficerów, dopiero zaczęto się zastanawiać, że gdzieś tu jest jakaś wtyka, powiedzmy sobie, ale trzeba powiedzieć jedno. Udało się aresztować około 443 członków ZWZ na terenie Galicji i Wołynia. Nie jest to liczba mała, jeżeli weźmiemy pod uwagę konspirację. No, konspiracja jest raczej organizacją małą, powinna być dobrze zorganizowana. Utrata ponad 400 osób to jest bardzo dużo uszczerbek. Bardzo dużo osób zostało aresztowanych. Między innymi został aresztowany w marcu Michał Tokarzewski. I trudno dzisiaj powiedzieć, jak dalekie, duże były to straty. Natomiast jeszcze druga rzecz była ważna, że udało się aresztować, jak już wspomniałem, kilkanaście osób. I na miejsce tych osób wchodziły nowe osoby z dolnych struktur. I między innymi taką osobą, która weszła w te struktury, był niejaki major Emil Miecieliński-Kornel. Osoba, która bardzo negatywnie przysłużyła się do całej konspiracji na kresach tutaj wschodnich, bo okazuje się, że właściwie większość późniejszych wpadek, które miały miejsce na tym terenie, żeby nikt się nie orientował. Dopiero nawet korespondencja między Sosnkowskim i z całym tym tak zwanym ZWZN-2, o którym wspomniałem wcześniej, nic nie wskazywało na to, żeby to ktoś miał wtyki. Poza tym ten wspomniany major Macielski prowadził taką politykę, że przesyłał dezinformację na zachód przez kanały, przez Bukareszt właściwie, przez bazę, którą zorganizowała Armia Krajowa, baza o kryptonimie Bolek, i te wszystkie informacje przechodziły, były informacjami nieprawdziwymi.
Po drodze kurierzy, którzy wędrowali przez Europę do kraju i z powrotem, zaczęli być wyłapywani. I w związku z tym Rowecki pisał tak 2 września do generała Sosnkowskiego. Okupacja sowiecka jest w tej chwili moją główną troską. Skupienia wojskowe, które na tamtym terenie nie reprezentują nic poważniejszego, czyli chodzi o konspirację, ludzi jeszcze na ogół dosyć, możliwości organizacyjne są, szanse współpracy z mniejszością lekkie występują. Natomiast kompletny brak dobrych komendantów na skalę myślenia od dowódcy pułku w górę. Czyli brakło w ogóle dobrych tutaj dowódców. I co się dzieje? Nowym komendantem ZWZ na radziecką strefę okupacyjną sowiecką został przez generała Roweckiego naznaczony pułkownik Leopold Okulicki, wtedy pseudonim Mrówka, który 2 listopada dociera do Lwowa. I od razu jak przyjechał do Lwowa, jak to się mówi, niektórzy oficerowie mają nosa, zorientował się, że coś tutaj w tym terenie nie gra i w raporcie ze stycznia 1941 roku pisze wprost. Kornel, czyli ten wspomniany major, jest agentem NKWD. Na nic się jednak ten raport nie zrobił jakiegoś wrażenia, bo Okulicki został aresztowany i już dalej tego nie prowadzono. W każdym razie okazało się później, że wspomniany tutaj wcześniej Kornel został skazany 26 września 1941 roku przez sąd kapturowy przy Komendzie Głównej ZWZ na karę śmierci i został wyrok wykonany 17 grudnia 1941 w Warszawie. Czyli zwróćcie uwagę, osoba ta już z Lwowa przyjechała do Warszawy. W związku z tym już tutaj była na terenie, wydawało jej się, że jest na tyle bezpieczna, że może tutaj działać. Problem polegał jeszcze na tych krechach południowo-wschodnich, że Polacy żyli obok Ukraińców, część ludności niemieckiej, ludność żydowska, nie byli większością na wielu terenach. Czym dalej, jak już wspomniałem, tym było gorzej. Natomiast teren Lwowa był jakby tutaj najlepszą był najlepszym terenem, gdzie można było zorganizować konspirację. No niestety właśnie te podziały na ZWZ-1, ZWZ-2 i wprowadzenie przez NKWD wielu agentów struktury konspiracyjnej, wiele wystąpień zresztą, które miały miejsce na Kresach Południowo-Wschodnich, często się przypisuje, że nie były to odruchy konspiracji polskiej, tylko często były inspirowane przez służbę NKWD w celu wyłapania tych aktywnych działaczy, byłych wojskowych, nauczycieli, którzy chcieli i działali w konspiracji. Rzeczą charakterystyczną jest to, że mówimy często później, oczywiście ta konspiracja wchodzi w okres okupacji niemieckiej, też nie do końca udaje się rozwinąć skrzydła, później przechodzi druga okupacja sowiecka. Ta konspiracja nie miała takiego szczęścia jak rozwinięcia się w duże, rozorganizowane struktury na początku przez to, że przechodziła granica między strefą niemiecką a sowiecką, a później ze względu na tereny przyfrontowe, a jak już Niemcy poszli dalej na wschód, no niestety wcześniejsza współpraca między Gestapo a służbami sowieckimi doprowadziła do tego, że mieli bardzo dobre rozeznanie w terenie, gdzie kto i mógł działać. Nawet niektórzy historycy uważają, że żeby nie atak niemiecki w czerwcu 1941 roku na Sowiety, to prawdopodobnie cała konspiracja polska, która była na tych terenach wschodnich, zostałaby rozpracowana i rozbita. Może tu odwołam się trochę do wspomnień rodzinnych, jako że rodzina z Lwowa pochodzi. Często się zapomina, że struktury Armii Krajowej na dzień W, czyli dzień powstania, czy dzień operacji Burza, tworzyły zorganizowane jednostki wojska, wtedy już Wojska Polskiego, i w tym wypadku okręg lwowski wystawiał 19, 40 Pułk Piechoty, 40 Pułk Piechoty, 26 Pułk Piechoty, ale między innymi 14 Pułk Ułanów. To były te struktury, które miały właśnie w Lwów i wokół Lwowa, bo to inspektoraty północ, południe, wschód, zachód. I sobie tak przypominam, jak w domu opowiadano, że właśnie często się zapomina o tych cywilach, którzy pracowali na rzecz tych struktur konspiracyjnych wojskowych. I żył we Lwowie w tamtym okresie, później zresztą w Polsce, Fryderyk Uhorczak, świetny kartograf i świetny rysownik map, pracownik takiego wydawnictwa jak Książnica Atlas, która między innymi wydawała atlasy. I tenże obywatel Uhorczak między innymi zatrudnił mojego ojca do robienia map. I trzeba powiedzieć, że w pracowni Uhorczaka, krajoznawcy zresztą, opracowywano mapy dla konspiracji. Mapy nie tylko o rozstawieniu sił przeciwnika, w tym wypadku sił niemieckich, ale tak samo mapy polityczne dotyczące tego, co się na świecie dzieje, bo zwróćmy uwagę na to, że dostęp do informacji był zawsze przysiewany przez prasę sowiecką, radio może w mniejszym zakresie, natomiast chodziło o to, o sytuację na frontach. Północna Afryka, Bliski Wschód, ba, jak rozpoczęła się wojna na Dalekim Wschodzie. Te informacje były potrzebne dla konspiracji, dla dowódców przede wszystkim. I właśnie często się zapomina, że konspiracja to nie tylko noszenie meldunków, nie tylko robienie zamachów czy drukowanie gazetek, ale czasami taka praca właśnie, która pomaga w podejmowaniu decyzji różnym dowódcom, różnym szefom. No później tak się stało, że profesor Uhorczak znalazł się w kraju, był bardzo zasłużony, był redaktorem naczelnym takiego pisma Ziemia, ale nikt mu już tego nie pamiętał, zresztą też specjalnie się tym nie chwalił. Można powiedzieć tak, że były to bardzo trudne tereny. NKWD było wszędzie i każdy objaw, dla mnie osobiście uważam, że był bardzo dużą objawem odwagi, bo właściwie nigdy nie było wiadomo, czy sąsiad, który jest innej narodowości, nie przekaże informacji tam, gdzie nie potrzeba i możemy za to zapłacić najwyższą cenę, jak to było w wielu wypadkach. Dziękuję Państwu za uwagę.